Witamy Was serdecznie, ja nazywam się Mariola Pasikowska. Dzisiaj ze mną do rozgrzewki przygotowana jest Hania i Leon. Przeprowadzimy dla Was dzisiaj rozgrzewkę taką w formie bardziej cardio, która przygotowuje nasz organizm do wysiłku fizycznego, dzięki któremu rozgrzejemy nasze mięśnie, stawy, a nasz trening będzie bezpieczny. Będziemy wykonywać ćwiczenia przez 30 sekund, natomiast 15 sekund to będzie intensywny bieg bokserski, ćwiczenia cardio. Także serdecznie Was zapraszamy i zaczynamy.
Okay, folks, get ready for this HIIT workout right here.
Wznosimy prawą rękę, lewą nogę na zmianę.
30 seconds work, 15 seconds rest, 20 rounds.
Ok? Przygotujcie się.
So it's a long way to go.
Jeszcze chwilka, maszerujemy.
Hit music in the house. And now let's work. 3, 2, 1, go, go.
I praca, go, hop, góra.
Round 1.
Wolny, wyciągamy rączkę i nogę. Prawa ręka, lewa noga, przeciwna ręka do nogi, przeciwna ręka do nogi, przeciwna ręka, Haniu, do nogi. Nie ta. O właśnie, przeciwna. Super. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Fire it up.
Bliżej. Leonek, wyciągnij, wyciągnij rękę. Leon, Leon, wyciągnij rękę.
3, 2, 1, break.
I uwaga, biegniemy, bieg bokserski, 15 sekund. Na śródstopiu pracujemy sobie. Ręce pracują i za chwilkę wznos, nogi do boku.
3, 2, 1, go, go.
Uwaga, przygotuj, hop, wznos do boku.
Round 2.
Otwórz rączki, tak jest. Wznos do boku. Otwórz. Hop. Trzymamy brzuch napięty. Raz jedna noga, raz druga.
Come on, let's go.
Otwieramy. Wydech i wdech. Wydech i wydech. Wyżej nóżka. Wyżej noga. I uwaga, bieg bokserski.
3, 2, 1, break, break, break.
Na śródstopiu cały czas pracujemy. I za chwilkę skręty tułowia. Będziemy patrzeć za jedną i za drugą ręką. I pracujemy.
3, 2, 1, go, go.
Popatrz za ręką.
Round 3.
Popatrz za swoją rączką. Tak jest. Mocno skręć za siebie. Nogi nie ruszają się, bioderka też nie, tylko góra.
Let's get it done.
Hop. Patrzymy za dłonią. Jeszcze chwila. Wysoko. Wysoko i daleko za siebie.
I uwaga, bokser, bokser! Teraz będzie proste ćwiczenie. Skłon do ziemi. Tak jest, Leon. Szybko, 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 szybko rozgrzewamy się. Gotowi? Zatrzymaj nogi w rozkroku. Ręce góra i skłon do ziemi. Proste kolana. Wydech. Proste kolana. Super. Na dół. I wydech. Na dół. Plecki proste i proste kolana.
Mama, ale za mnie kolana bolą.
Dobrze, rozgrzewamy się. Jeszcze chwila. Na dół wdech i góra wydech. Hop. Jeszcze chwila. Świetnie. I biegniemy, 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 biegniemy. Leon, bokser, bokser, bokser. Będziemy teraz spacerować w podporze przodem. Pamiętacie ćwiczenie? Zobaczcie, z pozycji stojącej idziemy rączkami do podporu, trzymamy brzuch i wracamy do stania. I pracujemy, hop. Idziemy, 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 idziemy. Trzymamy mocno brzuch napięty. I do stania, hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trzymaj brzuch napięty i wracamy. Proste kolana. Dawaj taki dźwięk. Do góry. Hop. Jeszcze moment. I do góry. I biegniemy bokser, bokser, bokser. Bokser, bokser, bokser.
Ja.
Mocno.
Bokser, bokser, slokser.
A teraz będą pracować nogi. Uwaga.
Nie!
Zostajemy w podporze. Idą nogi do góry i do tyłu. Idziemy, hop, do góry. Nie odrywamy rączek, tak jest. Bliżej nogi, bliżej nogi, bliżej nogi. I do tyłu, świetnie. I do tyłu, Leon. I jeszcze, hop. I do tyłu.
A ty co robisz?
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. I do góry. I bieg bokserski, bieg bokserski. Szybciutko, szybciutko. Będą skrętoskłony. Zatrzymujemy na szerokość, troszkę szerzej nogi. Skręt, popatrz na dłoń.
Nie!
I wyprost. Świetnie, Haniu. Leonek, wyprostuj.
Nie! Nie robię.
Wyprostuj, popatrz i wyprost. Wyprostuj plecy. I wyprostuj plecy na górze. Wyprostuj.
Shit.
Wyprostuj plecy. Do góry, zobacz, wyprostuj się. I wyprostuj.
Nie mogę.
I teraz druga ręka. Na dół. I wyprostuj. Wiem, że jest ciężko, ale to jest rozgrzewka dopiero.
3, 2, 1, break.
I zostało nam ostatnie ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Wykroki i skłon w tył. Hania to świetnie pokaże, prawda? Tak?
I?
Wykrok i skłon w tył.
3, 2, 1, go.
Chodź, pokaż. No. Tak jest. I wracamy. I druga. Wykrok i wracamy. I wykrok.
Nie dam się.
Let's get it done.
I wykrok. I jeszcze, jeszcze kilka. To już końcówka naszych ćwiczeń.
To będzie przerwa.
3, 2, 1, break.
Okej. To wszystko z rozgrzewki. Dziękujemy Wam bardzo.